Wziąć?
Wszystko. Poznajcie się, panowie.
Dzień dobry. Kazimierz.
Józef.
Pan jest Niemcem, ale mówi po polsku.
A, Józek.
Może być. My jedziemy na Stare Jablonki na 2 Wochen, a potem na Sopot.
Rozmawiał pan z grupą?
Pan daje bardzo dobry kurs i dużo ludzi chce zrobić weksel. Tylko tak, jeden chce 50 marek, a drugi 100, no i więc...
Niech pan posłucha. Musi pan zrobić listę i pisze pan na przykład tak. Helmut 100 marek, Helga 150 marek, Hans 200 marek i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Chwileczkę. Po ile im pan powiedział?
Po 4000 za 100 marek.
No, to ja daję panu po 4,5 i będzie pan miał też swój interes. Gut?
Gut.
Pieniędzy wystarczy.
Sehr gut. Achtung! Nee, nee. 25. 70. Kurt, komm! Jest. Możemy robić weksel. 2300 marek.
Co pan robi? Przecież to nielegalne. Chce pan, żeby nas wszystkich zamknęli do więzienia? Dyskretnie trzeba.
Pójdziemy przygotować pieniądze. Poczekajcie chwilę.
No. Słuchaj, mnie się...
Autobusie.
Tak.
No i co?
Ty. To może być milicja, lepiej nie ryzykować.
Verfluchte Scheiße.
No, nie jestem pewien, ale on ma rację. Lepiej nie ryzykować.
Er ist nicht sicher. Aber besser aufpassen. To gdzie robimy weksel?
Wyjdźmy na zewnątrz.
Może w hotelu, w pokoju?
Nie, to jeszcze bardziej niebezpieczne.
Słuchajcie, słuchajcie, ja mam pomysł. Nas dwóch i dwie osoby od was. Odejdziemy gdzieś dalej i zrobimy wymianę w jakimś dyskretnym miejscu.
Tak jest, tylko że wy nie bierzecie ze sobą marek. Dla większego bezpieczeństwa. Przeliczamy, dajemy wam nasze pieniądze. Potem podchodzimy pod autokar, jak pokaże pan kolegom, że wszystko jest okej, to wtedy dacie nam marki.
Tak, tak będzie najbezpieczniej. Nie mogą nas wtedy złapać na gorącym uczynku.
Tam.
Warte hier.
Przelicz.
21, 22, 23, 24, 5, 5, 9. Brakuje 3000.
Opuść trochę. Dam ci 1000. Och. Pardon.
Nein, nein, das ist Kropka.
Das meinst du? <laughs> Idiot.
Daj jeszcze 1000.
Jak Żyd. Dobra, masz.
No niech będzie. Gut. Jürgen, komm.
Synek, kom.
Gib mir. Bitte.
Oho.
Ja, ja, gut. Wiedersehen.
Wiedersehen.
Do widzenia. 3000 zu wenig, Idioten. Erledigt! Ich bin erledigt. Mein Gott! Geld! Schneller! Schneller!